Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy takie zadanie. Jest to zadanie dwa dwadzieścia sześć. Znajdź liczbę x, jeśli. I teraz w podpunkcie A mamy takie dane, że pięćdziesiąt pięć procent liczby x to jest czterdzieści cztery. Zamieńmy ten procent na ułamek dziesiętny. To będzie pięćdziesiąt pięć setnych x to się równa czterdzieści cztery. To jest zwyczajne równanie. Wystarczy podzielić obie strony przez pięćdziesiąt pięć setnych, żeby otrzymać x. Takie działanie można wykonać na kalkulatorze. Otrzymujemy wynik osiemdziesiąt. Czyli to jest ta szukana liczba x. Weźmy sobie podpunkt B. Tam jest napisane, że dwadzieścia cztery procent liczby x to jest siedemnaście przecinek dwadzieścia osiem setnych. Jeśli dwadzieścia cztery procent zamienimy na ułamek dziesiętny, dwadzieścia cztery setne x, no to otrzymamy takie proste równanie, które wystarczy podzielić stronami przez dwadzieścia cztery setne. No i wykonując to działanie na przykład na kalkulatorze otrzymamy wynik siedemdziesiąt dwa. To jest ta szukana liczba w podpunkcie B. Przejdźmy więc do ostatniego podpunktu. zero przecinek dwa procent x to jest trzy. Tutaj należałoby przecinek przesunąć o dwa miejsca w lewo, żeby zamienić ten procent na ułamek dziesiętny. Mamy dwie tysięczne x to jest trzy. No i w momencie, gdy podzielimy sobie obie strony przez tą liczbę dwie tysięczne, otrzymujemy odpowiedź x to jest tysiąc pięćset.